Partnerem Sportowej Zgory jest firma Persa, specjalizująca się w montażu wszelkich wykładzin obiektowych, dywanowych, P C V oraz pozostałych pokryć podłogowych.
Trenerze, koniec sezonu dwa tysiące czternastego dwa tysiące piętnastego, trzecie miejsce, chyba lekki niedosyt.
Tak, to jest prawda. Wielki niedosyt, bym powiedział. Z tego, co rozmawialiśmy przed sezonem, w trakcie sezonu, to miała być klasa okręgowa. No niestety, życie zweryfikowało troszeczkę to inaczej. I ja myślę, że czy drugie, czy trzecie, to już w pewnym momencie to już nie, nie miało większego znaczenia, bo, bo ciśnienie zeszło z chłopaków po, po remisie z Zjednoczonymi Lubrza, gdzie zrobiło się jedenaście punktów i już byliśmy pewni, że nic z tego nie będzie. Ja myślę, że przegraliśmy przede wszystkim klasę okręgową meczami u siebie, które, które gdzieś tam cztery mecze przegraliśmy u siebie yy, praktycznie z, z dołem tabeli, także Zorza Moski, która zabrała nam pięć punktów, jest na spadek, spadek, spadek ma do B klasy. Także teraz tutaj ostatnio już, już mówię, podmokle tak troszeczkę też na, na luzie i też, które gdzieś tam punkty nam pozabierali. No wygrywamy gdzieś z, praktycznie z, z tymi naj, najsilniejszymi, bo Lubrza nie, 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 nie wygrała z nami meczu, a jest w klasie okręgowej. Także myślę, że tutaj troszeczkę bardziej, bardziej gdzieś tam psychicznie nie wytrzymaliśmy tego i myślę, że powalczymy, jeżeli będę dalej pracował, bo, bo teraz kontrakt mi się kończy i nie wiadomo co będzie, ale jeżeli podpiszemy umowę dalej z Chynowem, to na pewno będziemy, będziemy starać się awansować.
Gdzieś tam w trakcie sezonu rozmawialiśmy, że y, aż cztery porażki na własnym stadionie. Czy ten stadion wam nie leży? Jak to wygląda?
Znaczy, <laughs> ciężko mi powiedzieć. Myślę, myślę, że mój zespół gra bardzo ofensywną piłkę i dlatego drużyny właśnie tutaj, jak powiedziałem, z tych niższych, niższych, niższych yy, miejsc w tabeli po prostu murują bramkę i tu jest problem taki tego typu, że my nie możemy sobie poradzić yy, z takimi zespołami, bo mówię, gdzieś tam Lubrza, gdzieś tam Avia Węgrzenice, gdzieś tam Rozłogi, Cibusz, to są, są drużyny, które mają też ofensywnych zespoły i zawsze się gra lepiej. No tu jest troszeczkę małe boisko, troszeczkę wąskie boisko, my preferujemy taką, taką dobrą piłkę klepaną, duże boisko, super boisko, przecież w Zjednoczonych Lubrza, no, no przepiękne, taki, taki stadion by nam się marzył. No póki co myślę, że to też był jeden, jeden, jeden z wielu tych, tych takich niepowodzeń, to boisko, ale no każdy tutaj gra i każdy zdobywa punkty, więc nie ma co, co, co zganiać. Myślę, że boisko poniekąd też, ale ja myślę, że, że bardziej gdzieś tam w głowach siedzi, że jeszcze ten zespół nie był na tyle przygotowany, żebyśmy, żebyśmy awansowali do okręgówki.
Na koniec sezonu czas zapytać o plusy i minusy tej, tego sezonu. Jak to wygląda w przypadku Chynowianki? Może skoncentrujmy się na razie na minusach. Jakby trener to widział?
Minusy. No, Takim wielkim minusem przede wszystkim jest, jest w Chynowiance na dzień dzisiejszy brak takiego dobrego napastnika rasowego, takiego, takiego killera, killera pola karnego. Także gdzieś tam w, w Maciej Przypis jest w Węgrzenicach, który potrafi sam strzelić pięćdziesiąt sześćdziesiąt bramek. Gdzieś tam był, był, był Pawlak swego czasu w Świebodzinie. Także każdy zespół ma jakiegoś takiego killera, który, na którego ci ludzie grają i zdobywamy bramki. U nas tego nie ma. Po kontuzji Pawła Kotarskiego, gdzie miał operację łękotki, kolano, to myślę, że troszeczkę tak przygasło to wszystko. Nie mieliśmy. Maciej, Maciej Marczak tak raz mu wyszło, raz nie wyszło. Piotr Frydzia też po pierwszej runda kolano wszedł dopiero do gry, też nie, nie za specjalnie to wychodziło. Wszyscy strzelają bramki. Myślę, że tak nie powinno być. Powinna być obrona to obrona, pomoc i, i, i atak i, i tego trochę nam brakuje. No, takim drugim minusem też jest, mm, nie ma rywalizacji bramkarskiej. Jest jeden bramkarz, na którym, na którego się modlimy, żeby przyszedł. A tak nie powinno być, jeżeli, jeżeli chcemy walczyć o klasę okręgową. No niestety, takie, takie jest prawo, że trzeba mieć dwóch, trzech bramkarzy w razie W, a nie prosić się i żeby gdzieś tam ktoś przyszedł. No myślę, że pomoc, w pomocy jest, jest, jest bardzo fajnie, bo jest, przyszedł do nas yy, Mruwa, Marcin Michniewicz, jest, jest, jest Kordek, jest, jest kilku fajnych zawodników. Wypożyczyliśmy sobie Sebastiana Maryniaka z, z Nietkowa, który też gdzieś tam pomaga. No mówię, tu, tu, tu o pomocy nie miałbym żadnych zastrzeżeń. Mówię, na pewno przede wszystkim atak i to bez dwóch zdań. Dwóch fajnych napastników i myślę, że to Chynów na pewno by stał w innym miejscu. Na pewno, na pewno bym się okusił jeszcze o dwóch, o dwóch obrońców. Myślę, że, że Piotr Turzański i Tomek Gruchociak to jest za dużo, dwadzieścia sześć meczy, cały czas dziewięćdziesiąt minut. Myślę, że to już też, mimo to, że to są harpagany, ale wiek też robi swoje, więc nie okłamujmy się, jakieś tam nieraz potknięcia, jakieś babole, które, które gdzieś tam wynikały ze straty, straty bramki. Ale myślę, że no, jeżeli Chynów będzie chciał awansować, albo, albo przynajmniej będzie chciał myśleć o awansie, to myślę, że bez wzmocnień nie ma, nie ma szans, nie? Co do plusów, ja myślę, że wielkim plusem to są sami zawodnicy i, i sam zarząd. Ja myślę, że tutaj yy, z prezesem, z Piotrem Turzańskim, Filip Sąsiadek i zarząd to jest, myślę, że nie każdy klub, nie jeden klub zawodowy by się nie powstydził takim zarządem. Robimy wszystko, żeby jakoś wyglądało. Jest oświetlenie, no wszystko mamy w miarę, wyglądamy jak, jak prawdziwi, prawdziwi piłkarze. Yy, plusem też, no mówię, no zawodnicy. Gdzieś tam te powietrze zeszło po jakimś tam, mówię, no dziewięć jedenaście punktów się zrobiło. I, i, i był problem tego typu, że już awansu nie ma, no to troszeczkę odpuściliśmy. Myślę, że tutaj też by trzeba było troszeczkę po, po, popracować bardziej na, nad, nad tym, żeby, żeby w głowach poukładać. No i cóż więcej, no ja myślę, że ja sam jestem, myślę, plusem dla tych chłopaków z tego względu, że od dwóch lat jak, jak, jak gramy razem czy, czy, czy współpracujemy, to mamy najlepsze wyniki. No, zrobiliśmy awans historyczny gdzieś tam sto, sto bramek, dwadzieścia cztery do zera, to też gdzieś tam się zapisało w kronikach. No teraz mamy trzecie miejsce, też najlepsze w historii, pięćdziesiąt jeden punktów, nigdy tyle Chynów nie miał od dwunastu lat, jak jest, jak, jak istnieje. Więc, więc no, gdzieś tam tutaj szukam i upatruję jakichś tam plusów. Myślę, że, że tych plusów byłoby więcej, jakbyśmy byli w klasie okręgowej. Chociaż znowu by były jakieś tam minusy, bo trzeba mieć młodzieżowców i tak dalej, i tak dalej. Więc, więc z perspektywy czasu, jak, jak, jak patrzę na to, Co mówiłem przed sezonem, a co teraz, to myślę, że troszeczkę chyba za, za bardzo pochopnie chcieliśmy to, to wszystko zrobić i myślę, że trzeba spokojnie zejść, tak jak, jak, jak to Przylep pięć czy cztery lata sobie poukładał zespół, zmienił sobie trenera, na spokojnie, nie przegrał meczu i, i teraz wchodzi sobie z chwałą do, do klasy okręgowej, bo myślę, że wejść fajnie, ale spaść nie zdobywając punktów, czy zdobyć dwa czy trzy punkty, no to też by byłaby straszna ujma, prawda? Więc myślę, że są i plusy, i minusy. Ja ogólnie jestem zadowolony, choć wielki niedosyt mam, mam w serduchu, bo, bo mówię, no fajnie, fajnie jest awansować. Myślę, że to drugie miejsce cały czas mogliśmy utrzymać, niepotrzebna ta ostatnia porażka, ale tak jak prezes mówił, wyszło na prezesa, mówił, pierwsza trójka będzie fajna, więc jestem w pierwszej trójce. Myślę, że medal brązowy bym miał za swoją pracę, także co będzie dalej, zależy od prezesa i zarządu.
Nie sposób nie zapytać na koniec sezonu. Kończy się trenerowi kontrakt, czy już pewne rozmowy były? Zostaje trener w Chynowiance?
No kończy mi się kontrakt, bo <clears throat> zawsze co roku przedłużamy. Dzisiaj mamy właśnie ostatni trening tutaj taki yy, już na, na wyciszenie troszeczkę organizmu. Jedziemy na zasłużone urlopy. Nie, póki co jestem wolnym trenerem. Yy, jakieś tam słuchy dochodziły do mnie, że dwudziestego dziewiątego czerwca mamy się spotkać z zarządem. Podejmiemy decyzję, rozmowy. Póki co jestem, jestem wolnym trenerem, jestem bez pracy, ale myślę, że, że zarząd zrobi wszystko, żebym tutaj został. Aczkolwiek nie będę naciskał, broń Boże, bo, bo nie mam takiego charakteru. Jeżeli zawodnicy będą chcieli ze mną pracować, zarząd, to, to na pewno wyrażę zgodę i, i zostanę w Chynowie.
Najbardziej doświadczony zawodnik w kadrze Chynowianki, Tomasz Gruchociak, były pierwszoligowiec, można powiedzieć. Jak wyglądał ten sezon z Twojego punktu widzenia, z punktu widzenia najbardziej doświadczonego zawodnika? Czy te trzecie miejsce bierzecie jako sukces, czy jednak mimo wszystko porażkę?
Według mnie ten sezon obfitował w wzloty i upadki. Na początku, na początku byliśmy w czubie, na początku rozgrywek byliśmy liderem przez jakieś siedem kolejek, potem nastąpił delikatny kryzys, tam było parę porażek. Spadliśmy z tego fotela lidera, byliśmy cały czas na drugim miejscu, cały czas z realnymi szansami na awans, aczkolwiek później zespół z Lubrzy nie tracił głupio punktów i on chyba z, zasłużenie awansował do Ligi Okręgowej.
W tych dziesięciu spotkaniach odnieśliście, ostatnich dziesięciu spotkaniach odnieśliście tylko cztery zwycięstwa. Czy ten awans straciliście właśnie wtedy, czy gdzieś wcześniej yy, pogubiliście punkty i tak to wyglądało?
Redaktorze, my przegraliśmy, przegraliśmy awans moim zdaniem w pierwszej rundzie, gdzie przegra-, przegraliśmy trzy mecze pod rząd, dosyć wysoko, w tym z Mostkami, chyba spadkowiczem tej ligi.
Mm, Przegraliśmy u siebie jeden pięć z, już potem z Pogonią Świebodzin, która, która potem się wycofała z rozgrywek. Przegraliśmy jeden trzy z Awią Węgrzynice i, i tak zaczął, zaczął się ten dystans do Lubrzy troszeczkę powiększać i myślę, że to była przyczyna, przyczyna tego, że nie awansowaliśmy, może tak.
Jak to się dzieje, że zespół pokonuje lidera na jego boisku, tutaj remisuje, mówię o, oczywiście o zespole z Lubrzy, a z Mostkami, czyli z teoretycznie najsłabszym zespołem ligi, przegrywacie jeden do pięciu.
Dokładnie.
Jak to się dzieje?
jeden do pięciu i jeden jeden remisujemy tutaj. To jest najśmieszniejsze. jeden jeden oni przyjechali w dziesiątkę i zremisowaliśmy jeden jeden, to dla nas ujma i wstyd. No aczkolwiek no, takie mecze się zdarzają. Nieraz w jakichś lepszych ligach też jest zespół, który nie leży. Być może Mostki są takim zespołem, że akurat Chynowiance akurat on, on nie leżał.
W tym momencie akurat kończy się sezon dwa tysiące czternasty dwa tysiące piętnasty, ale nie sposób zapytać, co dalej.
No myślę, że znowu będzie walka o awans w następnym roku. No mamy zespół, no myślę, że realnie myślący o tym, żeby, żeby awansować. No nie wiem, jak prezes zapatruje się, się tutaj na to. Myślę, że, że każda ambitna drużyna ma, stawia sobie jakieś cele. My chyba będziemy mieli ten cel i z tym naszym obecnym trenerem akurat Damianem Serneckim, że będziemy myśleli o awansie.
Koniec sezonu dwa tysiące czternastego dwa tysiące piętnastego. Pan prezes Piotr Turzański. Panie prezesie, jak wygląda sytuacja klubu na zakończenie sezonu? Czy zarząd generalnie jest zadowolony z osiągnięcia?
Zarząd zakładał walkę o, o, tutaj o najwyższe trofea i bycie tutaj na, u samego szczytu. Trzecie miejsce, co prawda jest lekki niedosyt, bo ciągle byliśmy na pierwszym bądź na drugim miejscu przez prawie cały sezon. W, w, dru-, w drugiej rundzie te drugie miejsce to praktycznie nie opuszczaliśmy, a ostatnim meczem sobie te, to miejsce straciliśmy na rzecz trzeciego. I lekki niedosyt jest, aczkolwiek plan wykonany, jeżeli chodzi o tutaj temat sportowy, a kondycja klubu jako taką, to, no to powiem tak, no tutaj A-klasa wydaje się to niby typowa amatorka, e, aczkolwiek raz, że tutaj nakłady trzeba ponosić, e, związane przede wszystkim z obsługą samych meczy, e, z, z trenerem i tak dalej, także tutaj e, jakoś to spinamy. E, Na, na pewno by nie udałoby się to bez, bez pomocy e, różnych podmiotów, przede wszystkim naszych sponsorów i przede wszystkim.
No właśnie, a propos sponsora, jeśli już przeszliśmy, niby, w cudzysłowie oczywiście, zwykły klub klasy A, ale po, tego sponsora macie naprawdę bardzo dobrego.
Tak jest. Życzyłbym każdemu klubowi, to w dużo wyższych ligach, na naszą, naszego sponsora firmę Francepol, który jest na, na każdym naszym stroju, na, na każdych, yy, emblemujemy gdzie możemy, na, na, tutaj na naszych szatniach i tak dalej. Bez niego byśmy sobie na pewno nie dali rady i byśmy się nie mogli bawić w piłkę. Yy, firma Francepol yy, jest z nami na dobre i na złe, także była z nami już w B-klasie, awansowaliśmy do A-klasy. Yy, Przede wszystkim pokonaliśmy i konkurenta firmę Sznuk, Sznuk Chociule osiem jeden, także tutaj pan prezes był na pewno zadowolony, bo przed tym meczem szło nam różnie, gdzieś tam mieliśmy akurat troszkę dołek, ale spieliśmy się, żeby tutaj też taką wisienkę na torcie sponsorowi, panu Władkowi zaoferować.
Jak będzie wyglądał ten przyszły sezon? Przede wszystkim, czy posada trenera jest już znana, bo przecież obecny trener nie ma przedłużonego kontraktu. Jak to będzie wyglądało?
Umowa się kończy jakby jest do końca czerwca, także to dzisiaj jesteśmy na ostatnim takim treningu oficjalnym. W piątek mamy, czy jutro mamy takie zakończenie sezonu, omówienie tematu. W przyszłym tygodniu zbiera się zarząd, ocenimy pracę. Trzecie miejsce jakby nie było, jest to dobrym miejscem, ale są plusy, minusy, jak, jak, to, jak to w życiu bywa, więc tematem się zajmiemy w najbliższym czasie, żeby do końca czerwca dać trenerowi też odpowiedź, na czym stoimy.
Ten sezon był sezonem historycznym, trzecie miejsce w klasie A. Czy ten kolejny będzie również historyczny z awansem do klasy okręgowej?
Na, na pewno nie chcielibyśmy być niżej, nie? To, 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 to na pewno. Wiemy, że klasa okręgowa wiąże się z kolejnymi dalszymi kosztami, co nie jest łatwe e, i trzeba to wszystko wyważyć, a na pewno nie chcielibyśmy grać niżej niż na trzeciej pozycji, a jak się uda awansować, tak jak teraz byśmy awansować do klasy, to byśmy się martwili e, i byśmy starali się temu zaradzić, żeby też finansowo jakoś podołać.